Moi drodzy, tak wygląda spawanie by tasiem. Jesteśmy gotowi na zawody. Przyszedł czas na podsumowanie kosztów. Ej, mamy ogrodzenie! Ale wyjebali. Czyli to nie była skrzynia biegów?
Zdarzają się błędy w diagnozie czasami. No.
Co się stało?
Silnik wybuchł.
O!
Masz taką korbę.
To wyleciało?
Ha! Jak to mówi Buba, nowy dzień, nowe szanse. <laughs> Środa. Słuchajcie, 2 dni do wyjazdu. Chcę wejść na warsztat, ale przed warsztatem widzę to. I mówię, skądś kojarzę ten wydech. Jest on wycięty, a czemu nie mam zielonego pojęcia. Mam nadzieję, że zaraz się dowiem, że auto jest na podnośniku, bo dzisiaj już takie naprawdę piardy miały być robione. No jest auto na podnośniku. A powiedz mi, co robi wydech na zewnątrz? Bo on chyba był w tym aucie.
Wiesz co, trzeba było zrzucić skrzynię, że tutaj nigdzie nie ma łącznika elastycznego. To go ucięliśmy w pół, damy złączkę. Jakby trzeba było w trakcie eventu coś robić, to już mamy to przygotowane.
No tak, na szybkiego to robiliśmy, nie przemyśleliśmy. Wydech, słuchajcie, zamontowany, już mamy tutaj fajny łącznik. Wał skręcony, skrzynia wrzucona. Dobra, moi drodzy, teraz jeszcze przechodzimy na tył, ponieważ mamy delikatne luzy na półosiach i w razie czego po prostu wykręcimy wszystkie śruby i wkręcimy. Tak samo główne od strony piasty, po to, żeby na zawodach one lightowo wyszły. Także będziemy przygotowani na szybką wymianę półosi w warunkach polowych. A ja, moi drodzy, biorę się za wspawanie wspornika pod ręczny, ponieważ za mocno się wygina. Zaraz wam to pokażę. I tutaj taki oto wspornik trzeba wspawać, bo jak się zaciąga ręczny, całość się delikatnie wygina i pompka idzie też w dół.
A few minutes later.
Moi drodzy, tak wygląda spawanie by tasiem. Mata wygłuszająca, co jest między skrzynią biegów a tunelem, zaczęła się jarać, ale tunel pospawany. Cały czas jeszcze monitorujemy sobie temperaturę. Zobaczcie, na postoju temperatura silnika właśnie dojechała do 100 stopni, a temperatura przy chłodnicy wody jest 15 stopni, czyli ewidentnie jest coś nie tak. Albo termostat, albo pompa wody. Już chciałem gasić silnik i nagle Przemek, czekaj, czekaj! Wpadłem na coś!
Temperatura wody nagle spadła do 85 i wychodzi na to, że te silniki mają swoją ekologię zrobioną tak, że dogrzewają olej. Trzymają wysokie temperatury chłodziwa, dopóki nie wskoczy olej na powyżej, tutaj było około 95 i dopiero przy tej temperaturze oleju on może sobie regulować wodę, niżej płyn chłodniczy.
Także sami widzicie, kolejna edukacja dla nas i dla was, czyli w silniku M54 B30 jest kolejna ekologia, która, czy nawet nie tyle ekologia, czyli to jest też dogrzewanie oleju, żeby pracował w oknie pracy takim, jakim ma swoje najlepsze właściwości, czyli około 90 stopni.
Przyspiesza dogrzewanie oleju.
Także to jest akurat na plus.
Przemek skończył, jeszcze dołożył wiatrak z przodu. Mamy i pchający, i ciągnący. Z tyłu wyszliśmy od tylnej lampy ze stopem na dach. Jest, słuchajcie, środa. Jutro jeszcze tylko naklejki wjadą, auto umyjemy. Jesteśmy gotowi na zawody i to jeszcze przed czasem, a to się rzadko zdarza. Przyszedł czas na podsumowanie <laughs> kosztów. Słuchajcie, tani gruz, projekt gruz. Podsumowując wszystkie odcinki, pierwszy, drugi, no i ten trzeci, no to łączna suma w częściach wychodzi ponad 22 tysiące złotych. Zaznaczam, jeżeli robicie to sami w garażu. Bo jeżeli chcecie dać na profesjonalny warsztat, żeby wam przygotował taką furę i mieliby zliczyć roboczo godziny poświęcone na proces budowy takiego samochodu, no to łącznie dla jednej osoby wychodzi 160 roboczo godzin. Licząc średnio 250 zł brutto za roboczo godzinę na warsztacie, <laughs> no to daje to nam sumę 40 tysięcy złotych. Czyli taki gruz wychodzi 62 235 zł. Powiem wam tak, czasami warto po prostu nie liczyć, zresztą pewnie większość z was o tym wie i własnych projektów też nie liczy, <laughs> bo to przeraża. Dobra, moi drodzy, lecimy dalej i widzimy się na pierwszej rundzie DTS tym samochodem. No i moi drodzy, wjeżdżamy na obiekt i szukamy moich gamoni. O, tam machają. Dojechaliście?
Gdzie jest nerka?
A nie ma? Przed chwilą było na myjni.
Nie ma. To nie ma.
Poważnie nie ma?
Nie ma nerki.
Kurde. Nie będzie wcale wstydu.
Nie ma opcji.
Siema, mordo. Siema.
Siema.
Dobra, to się rozstawiamy. No i słuchajcie, mamy nasz słodki pierdolnik. Zobaczcie na to. Jestem oflagowany pewnym serwisem, który się wcale nie rzuca w oczy. Tu z tyłu.
Nie, nie, nie. Jesteśmy incognito.
Tutaj mamy stoliczek, w środku zaraz ogarniemy miejsce. Ale wyjebali. <laughs> Jeszcze grilla. Sobie odpuścimy pierwszą sesję. I co? Jest okej.
I słuchajcie, na przednich kołach opony Extreme deszczówki. Powiem wam szczerze, to jest szok. One kleją na mokrym, stojącej wodzie, tak jak na suchym. A przód mi mocno purzył, a nawet tutaj dojeżdżając na tor nie mogłem zerwać przyczepności z przodu. Ej, słuchajcie!
Dawaj, dawaj, śmigaj, śmigaj.
Uwaga, Michał się pobrudził!
Chyba w cywilnych ciuchach jeszcze.
Nasza sekretarka nawet się rzuciła pod auto. <laughs>
Poczułem krew.
Poczuł krew. Dlaczego chłopacy ładują się pod auto? Ano dlatego, że wjeżdżając na tor wjechałem w dziurę i urwałem mocowanie wydechu. Mieliśmy mały problem, ale sobie ogarnęliśmy. Zresztą sami zobaczcie.
Co majster zrobi wszystko jak co ma pod ręką?
Trytytkę!
Drut!
A masz drut?
Jak drut pod ręką?
Ręką mam.
Nie mamy.
A z kabla?
Kabel jest. Przepali i wyciągnie linkę.
Ej, mamy ogrodzenie! Profesjonalny team. Mamy drut!
I kurwa, przy samym końcu.
<laughs> Może jeszcze się przyda.
Dobra. Ostatni wolny drut na torze, kurwa, w Toruniu.
Bojka serwis. Chuj! Ważne, żeby nie wisiał. Dobra, obcinajcie szlifierką i jedziemy na tor. Widzimy się zaraz na torze. Au! Moi drodzy, jesteśmy po pierwszych jazdach. Jest ze mną nasza sekretarka z Bojki, która nie chciała wejść na początku, ale zdała się namówić. I powiedz, jak wrażenia, bo pierwszy raz latał bokiem po 20 latach.
Nie no, to jest inne wrażenie niż to, co się kiedyś robiło za mało lata, 20 lat temu po ulicach w Gdyni, nie? Zajebiście, mega, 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 naprawdę.
Mega fajnie. Aż nie chciał wychodzić.
No nie chcę wychodzić, trochę żygać mi się chce, ale nie chcę opuszczać tego auta. Polecam.
Tak jest, moi drodzy, i cieszę się, bo kompot zdał egzamin, a robiliśmy go w ponad tydzień.
No, po 14 godzin dziennie, tam 7 dni w tygodniu. No, na to, co jakby to auto jak wyglądało wcześniej, to był zwykły, seryjny, znienawidzony przez wszystkich kompot 1.6, który nawet na piachu nie miało siły zamienić.
Nie miał siły.
To uważam, że jest to naprawdę kurwa zajebisty wyczyn, nie?
Idziemy zobaczyć właśnie, bo jesteśmy na przeglądzie technicznym. Przejechaliśmy na przegląd techniczny, zobaczymy, jakie tutaj inne fury stoją. Proszę bardzo, kompot. Proszę bardzo, kolejny piękny kompot. Co ty, że... Nie! Nie! Michał, zobacz, co on tu ma!
Takie coś to każdy potrafi wsadzić.
Stary silnik.
Stary silnik!
Stary silnik.
Ale to jest kompot. The best drifter in Europe? The best organizer in Europe.
Hello.
Arcadio Morale Hinz.
Siema.
Zobaczymy, do czego się dojebie. O, chcę do kamery, woła kamerę.
Wyłącz to gówno i chodź na chwilę.
O, idziemy właśnie, zobaczcie, zniszczył. On zniszczył nam świeżego kompota. Nie ma listwy, nie ma loga Tagret i mamy wjebane drzwi.
To jest niemożliwe.
To jest nikt, Michał, ale szczerze, czy ktoś inny nas napisał? Tylko on, prawda?
Tylko on.
I to jest naprawdę on.
To jest tego pana auta, prawda? Auto, prawda?
Znaczy się nasze.
W dowodzie moje, ale...
Tak, Tasiem lubi wchodzić w dziwne.
Dobrze wyczułem, czyli pan naprawia i serwisuje, a ty jeździsz i psujesz, tak?
Nie, ty psujesz, ja jeżdżę.
A, dobra. Może coś w tym jest. <laughs>
Proszę Państwa, zaraz rozpocznie się weryfikacja ponad tygodniowej pracy.
No myślę, że tutaj z tej strony detailing by się przydał.
Był, póki Jakub Król do nas się nie doklejoną. I trzeba takich zawodników karać.
Kusząca myśl, zastanowimy się.
Kuszące.
To jest...
No.
A gdzie jest homologacja FIA?
Jak czego?
Mocowań.
FIA?
FIA.
No i do domu. Dzięki, miło było. <laughs>
Profesjonalna podstawa pod hydrołapę. Estetycznie wycięta. Żadnych ostrych krawędzi. Spoiny wyglądają jak porn weld.
Idziemy do akumulatora?
Poczekaj.
O, tutaj chcę się pochwalić.
To jest jedyny plus tego auta?
<laughs> Jest tam plus.
To tylko trzyma?
To jest zaizolowane.
To tylko trzyma akumulator? Czy tam jest podstawa w...
No jest całe przekręcone i skręcone.
Na uchodzie masz holownicze.
Tu jest strzałka.
A ono jest miękkie?
Nie.
A gdzie jest napisane, że ma być miękkie?
To proszę w regulamin zajrzeć i zobaczyć.
Punkt 25 regulaminu. Samochód musi posiadać ucho holownicze z przodu i z tyłu. Musi być ono umiejscowione w sposób widoczny i łatwy do
Wejdź proszę na stronę internetową i wejdź.
No jest.
Jest ze strony dzisiaj przed chwilą ściągnięty regulamin. Proszę bardzo, punkt 25.
No i nie podobasz mi się.
Samochód musi posiadać z przodu i z tyłu ucho holownicze, tak zwane miękkie ucho lub pętlę
Ale jak pobierzesz, to nie masz w pobranym.
To nie pobieraj.
To nie pobieraj. Dlatego my decydujemy, która interpretacja jest wiążąca. A tak wysoko jest z przodu, bo chcesz wyżej w zony celować?
Ale jesteś dzisiaj niemiły, Arek, wiesz?
Ty oszczędź.
Chyba katalizatora nie ma.
Co za menda, <laughs> zobacz, kurwa. Można przewozić?
Mocno, z bólem serca, ale warunkowe badanie ci udzielam do poprawy rzeczy, które... Poczekaj, tak, czerwona. No.
Dziękujemy, panie prezesie.
To dziękujemy.
Dziękuję.
Gratulacje, bo to jest wyczyn.
Dobra, przeszliśmy. Au! No i moi drodzy, dzisiaj skończyły się jazdy w treningach. Ja jestem mega zadowolony, ponieważ fura super podawała. Jest dosyć fajnie, jest szybko, nikt mi nie odstaje. Znaczy się trochę jest szybka ze czwórka. Jeden chłopak B36, ale nie ma już takiej przepaści, kiedy miałem wcześniej. Także siedzimy w Toruniu, w takim pięknym apartamencie silnoręki. Siedzi i oglądamy tam Chłopaki nie płaczą, gdzie też jest silnoręki.
Mój idol.
The next day.
Witam was z pokładu Gruza i właśnie z hotelu nim elegancko jedziemy sobie po legalu na zawody. Także jest fajnie. Widzimy się na torze. Ha! I jesteśmy po briefingu. Generalnie jeżeli chodzi o trasę, to jest zmiana, ponieważ na samym końcu mamy dwa klipy. Mamy inicjację, po zewnętrznej mamy pierwszą długą zonę. Następnie mamy zonę numer 2 pod wieżyczką sędziową. Lecimy z przekładką. Przekładamy się, mamy zonę numer 3, lecimy dalej z zonę numer 4. I w tym momencie właśnie mamy przekładkę i zmianę trasy, ponieważ mamy pierwszy klip i drugi klip. I po przekładce mamy decel zon do ostatniego klipa. No i moi drodzy, na samym końcu lecimy i wygaszamy drift. Taki jest briefing i co? Nic innego nie pozostaje jak wsiąść do auta i dalej latać. Au! No i dobra, pierwsza sesja za nami. Trochę jestem bardziej poobijany. Chłopaki mnie nie oszczędzają. Szczególnie ta strona. Generalnie jest mega fajnie, fajna zabawa. Uważam, że nie mam problemu jakiegoś dużego. Jedynie Reichert, Kaliszewski, te osoby, które jeżdżą małym kątem, no to tu trzeba się skupić, żeby dana osoba ci nie odjechała. No tak, to jest fajnie. Git majonez. Mocujemy lampki. Co tu się dzieje? I musimy furę zatankować do pełna.
Już jest zatankowane.
Oż!
Jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
Co to za serwis, proszę państwa. O, skąd mamy taki młotek?
No co? Mój!
A do czego on był używany?
Silnorękiego. Do regulacji zbieżności z tyłu. Najlepszy.
Hunter 3D.
No i co, moi drodzy, kończymy. Ja jestem zadowolony. Piona chłopaki, dobra robota. Auto przetestowane, fajnie, 18 na 20 punktów. W mega takiej wysokiej lidze, gdzie jest mega wysoki poziom, serwis mega się też sprawił. Chłopaki stanęli na wysokości zadania.
Wy również stanęliście na wysokości zadania, ponieważ przekroczyliśmy 30 tysięcy subskrybujących, także wielkie dzięki. A jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to wciskaj ten guzik i lecimy na 40 koła. A w pierwszym odcinku tej serii chciałem wynagrodzić osoby, które oglądają mnie do samego końca i tam zrobiłem akcję z komentarzem tasiem do końca i wybrałem ponad 5 osób, do których poleciały moje wlepy. I wiecie co? Spodobało mi się to i w kolejnych materiałach będę zwiększał pulę nagród i będę angażował moich partnerów, żebyście wy dostawali jakieś fajne akcesoria. Tymczasem zabieram Was na kolejną rundę DTS, gdzie wydarzyła się tragedia. Lecimy!
Siemano moi drodzy, witam was na trzeciej rundzie DTS i pokażę wam, jaki mamy piękny pierdolnik na padoku. O, tam z tyłu za mną, zobaczcie, jest moja fura, jest fura Kasi, czyli mamy team influencerów. Jest śmiesznie, ponieważ pierwszy raz w historii DTS-a chłopaki zrobili taką trasę, że żaden dyfer nie pasuje, bo wymieniliśmy <laughs> dyfry w obydwu autach, a te, które były, <laughs> były dobre. <laughs> Także zaczyna się dobrze. No co, Kaśka przed chwilą jechała, wiemy, że u niej na pewno dyfer zmieniamy. Chłopaki właśnie siedzą i walczą, ja zaraz się przejadę, żeby też potwierdzić, że trzeba zmienić dyfer. Au! Co tu się dzieje? YouTubery jadą na tor, przekazuję Kasię mojemu wychowankowi. A tutaj chłopaki, która jest godzina? Słuchajcie.
11:47.
Jestem po treningu, jest za długi dyfer, musimy skracać. I chłopaki twierdzą, bo mamy tutaj inny dyfer, ale z małą głową jeszcze trzeba wał zmienić razem z dyfrem. I zobaczymy, którego <laughs> zapomnieliśmy.
Którego zapomnieliśmy. Jedzie z Gdańska do nas.
Jedzie z Gdańska i która była 11? 11.
11:48.
11:48, a o 12:50 mam swoją sesję treningową. Ja uważam, że nie zdążymy.
Oj, nie, o, czekaj, o 12 treningowa.
50 minut, nie ma opcji. Nie ma opcji. Dobra, zapraszam was na timelapsa.
Running like Usain Bolt, swimming if I can't float. With it, take the paper, rip it, clean slate. Here we go, dropping like Geronimo, poppin' Tropicana floats, boats till we bubble up. Undercover, they don't know.
Słuchajcie, chłopaki chyba skończyli.
12:31.
Czyli ile czasu?
Tak. Trudna matematyka, ale zrobili to w jakieś 40 minut.
Czyli...
Wymiana wału, wymiana dyfra.
I wydech, no wydech, wszystko i tak dalej.
No wydech to trzeba było wymienić. Ale...
Masz sprawne auto, to skąd?
Dobra robota, panowie, i teraz zobaczymy, czy przełożenia będą gites.
A ja to co? Dostarczenie z Gdańska, tu to co? No, dziękuję.
Gratulacje, dziękujemy Tomaszu.
Kiedy zamówisz?
Najszybsze dostawy używanych części.
I jak się jeździło z moim podopiecznym?
Przerasta mnie to.
Przerasta cię to? Chyba widzę, że ja muszę wsiąść.
A najbardziej to mnie przerasta ten pierwszy zakręt, o coraz bardziej. Przywaliłam bardzo raz, aż mnie ten...
No widzieliśmy.
Brzmiam kask i mówię...
Tam dalej już jest spoko, kiedy jest okej.
Tak, tam dalej już jest okej, ale ten jakoś coraz bardziej mam...
Musimy ogarnąć pierwszy winkiel.
Jestem zestresowana, że go nie umiem zrobić i coraz gorzej go robię za każdym razem.
Czyli musisz teraz iść się zresetować.
Dlatego zjechałam, a już i tak był koniec, więc idealnie.
Wojtek, co za kurde zmiana, wszyscy mówią.
Tak, dzisiaj się czuję jak król driftu, a jutro będę miał same zera. <laughs>
Podpatrzył od najlepszych.
<laughs> Już widzimy, że inaczej jest auto ustawione, już przód tak nie leży, tylko jest wyżej. Także już chyba lepiej jest, co?
Bardzo mi się fajnie dzisiaj jeździ. Super się dobrze czuję, a jutro przyjdą zawody <laughs> i wszystko weźmie w łeb.
Weryfikacja przyjdzie. Dobra, jedziemy przetestować teraz dyfer. Au!
Usain Bolt. Running like Usain Bolt. Running like Usain Bolt.
Właśnie widzieliście przed chwilą uderzenie króla, a tutaj jest jego szyba. Fajnie nam pobijał auto. No ja wam powiem, panowie, że jest baja z tymi przełożeniami, jest tak. Ale nie, generalnie powiem wam szczerze, że mega fajnie się już jeździ. Rano byłem wkurwiony, a teraz już jest spoko. <laughs> Ale król się podpalił, no.
The next day.
Siema, moi drodzy, jest niedziela, mamy zaraz zawody. Ja się spóźniłem 15 sekund na briefing, mam 10 minut kary. Chłopaki wczoraj wymienili skrzynię, wymienili parę razy napęd, a teraz <laughs> chyba zaczyna panewka pukać? Nie? Coś zaczyna pukać w silniku. Dobra. I <laughs> jedziemy trening. Au.
No i moi drodzy, słuchajcie, okazuje się, widzieliście przed chwilą.
Hipol taki to wiesz. Po co wam ten doktor? Nie inwestujmy!
Zakładniówek, HL46.
Hipolu do pełna najebać i ogień.
Czyli to nie była skrzynia biegów?
Ja to
Zdarzają się błędy w diagnozie czasami, no.
Skończ to tak, wiesz! Z pompą, kurwa!
Też jestem tego zdania, że jak ma pierdolnąć, to niech będzie pożywka
Jak facet. Jak
Nie jedź treningów, tylko wal od razu zawody.
dla mediów.
No tak.
Jedziemy, jedziemy.
jedziemy.
Bojka serwis walczy do końca.
No to trzeba nas motodoktora. Nie no, masakra generalnie, nie?
Ty, mamy.
Ja pierdolę. No jest jak jest. <clears throat> Musimy zagęścić olej, zmienimy olej na świeży i jedziemy to.
Ale będzie zimno po paluchach.
Co tu się dzieje? Czyścimy filtr, bo nie mamy filtra.
Dobra.
Ty czekaj, bo tutaj jest jakiś...
O, tu jest taki duży kawał.
Ole wiór!
Ej, to chyba nie tylko już panewka jest rozwalona. Stary, to jest coś naprawdę dużego, nie?
To. O.
O! Z 2 centymetrów złapało. Ja nie mogę. Czyścimy i motodoktor się grzeje, bo jest tak gęsty, <laughs> że nie chce wypłynąć. Tu zobaczcie, aż zaparował. Tu jest sauna, właśnie jesteście teraz w saunie parowej, <laughs> bo wszystko zaparowało, a motodoktor się grzeje. No dobra, Alan, czyścimy filtr. Ale miałeś nie brudzić toru.
Ja nie brudzę to tu.
Słuchajcie, zaczęliśmy dmuchać powietrzem od wewnątrz, to zaczął się robić taki brokat. No moi drodzy, mam nadzieję, że nie wybuchnie. No i wybuch.
Co się stało?
Silnik wybuchł.
O! Ojajaj. No i przed samymi zawodami.
No.
Ja pierdolę. No olejem strasznie wali, nie?
Tak, cieknie.
Tak.
O!
O!
To zgubiłem.
Ty, to chyba z środka trochę.
Tak, trochę redukcji masy.
Tak trochę wygląda jakby z bloku.
Patrz, panewka.
O! Panewka jest!
Panowie strażacy, ja będę was prosił, żebyście tutaj dość obficie zmyli ten tor, bo olej mamy na torze. A jeszcze się gotuje jebane.
A weź w rękawiczki, wrzuć mi do auta, co?
No zobacz, jak ją zmieliło. Śruba się wyrwała, wiesz, patrz.
No.
Zobaczę, co jeszcze leży.
No i dobra. No i moi drodzy, jeden przejazd. Jeden przejazd się właśnie chciałem sprawdzić opony jak jest. <laughs> I sprawdziłem. I silnik wybuchł. Także już niestety po sezonie DTS.
Z kimś kontakt złapać zdążyłeś, nie?
No przyjechał we mnie.
Kurwa, jedno kółko i kurwa.
Pół! Pół! Nie było kółka. Ja inicjuję?
Mówiłem, że tu jest tylko trochę szpachli. Niewiele. No to tam troszeczkę szpachli jest, ale to jest najgorsze miejsce w całym aucie.
Ale to zostaw na dorabianie kolorów.
A to <laughs> trzeba odpuścić.
Właśnie zjechałem. Gdzie mamy elementy silnika, które pogubiłem? A masz taką korbę?
Masz taką korbę.
Masz taką korbę?
To wyleciało?
No właśnie wyjechałem na jedno okrążenie.
Jedno zderzenie, bo opony chciał nowe
Jedno okrążenie wyjechałem.
Ty, słuchaj.
dotrzeć.
Damy radę.
Ale zobacz, przyłóż.
To się tu ułoży i jest okej.
Nie, ale weź przyłóż, zobacz.
Ale jeszcze ciepły, kurwa, ty weź go.
Pójść.
Łukasz, ja wiem, że dużo dla mnie poświęcasz, ale nie musiałeś korby wyginać pod drążek kierowniczy.
Ej, ale to nie jest taki owal.
Normalnie wał jest okrągły.
Zrobiłeś jajko. To jest tłok. To jest.
To jest...
Tak? Tak.
A no, to jest tłok.
Tak.
To jest tłok?
To jest tłok.
Tak, to jest tłok.
No, to jest tłok.
On nie powinien być ciutkę bardziej okrągły?
To jest blok.
A no?
To jest blok.
A to jest kolejna część tłoka.
Ty faktycznie. Faktycznie ty. Że
Weź, idź poszukaj reszty.
Ej, zobacz, weź to ułóż, tak, no. Weź to złącz.
Pasuje.
Pasuje. Ej, to może jeszcze pojedziemy.
Panowie, ja mam wrażenie, że to nic poważnego. Musimy być dobrej myśli.
nie może być aż tak źle.
Musimy być pełni nadziei. Ty, przestań płakać! Nic poważnego!
A co trzymasz w ręku? No i jednak nie pojechaliśmy. Moi drodzy, teraz jest czas na oficjalny statement całej sytuacji, ponieważ w komentarzach zrobiła się gówno burza. A więc tak, jak sami widzieliście, w pierwszej części projektu Gruz, jak przyjechał do nas silnik, sprawdzaliśmy jego stan i robiliśmy rewizję. Blok był odsunięty dookoła, zobaczyliśmy, odkręciliśmy szóstą korbę, chłopaki spojrzeli, myśmy razem wszyscy spojrzeli, że panewka wygląda praktycznie jak nowa. Więc co, podjęliśmy decyzję, że nie ma sensu wymieniać nowych panewek. Wymieniliśmy dwie śruby od korbowodów, przekręciliśmy z powrotem i poleciliśmy dalej z tematem. I co się okazuje, do czego doszliśmy, co się też dowiedzieliśmy, jeżeli chodzi o te silniki, w nich często lubią się luzować śruby. I myśmy dosłownie mieli to samo. Sami widzicie, tutaj jedna śruba została, jest trochę wykręcona, drugą całkowicie, nie że wywaliło, tylko już jej nie było w silniku, bo gwint został, dlatego jedna śruba nam się totalnie odkręciła, druga się poluzowała i dlatego myśleliśmy, że to jest dźwięk albo zamachu, albo skrzyni biegów, bo to nie był dźwięk typowej panewki. I teraz, co mogliśmy zrobić lepiej? Powinniśmy wymienić wszystkie śruby, jak sprawdziliśmy dwie korby. I teraz wnioski na przyszłość dla Was i dla nas. W tych wszystkich silnikach
Zawsze ściągamy miskę w dół, wymieniamy wszystkie śruby korbowodowe, bo są jednorazowego użytku i one kosztują tylko 8 zł za sztukę. I ten oto problem, który występuje, nie wiem, raz na 100, na pewno nie wystąpi i zaoszczędzimy sporo siana. Tak jest nasz statement. Naszym błędem było to, że nie sprawdziliśmy wszystkich panewek. Jakbyśmy sprawdzili, chłopaki zawsze wymieniają wszystkie śruby na nowe i nie byłoby tego problemu. Teraz na przyszłość komukolwiek będą robić nowy motor, zawsze miska w dół, wszystkie śruby wymieniamy, skręcamy. No i co, moi drodzy, tym <laughs> śmiesznym, trochę smutnym akcentem dzisiaj się z wami żegnam i widzimy się za 2 tygodnie w kolejnym materiale. Au!